A gdyby tak czarować długopisem? Lumos! W dzisiejszym odcinku magicznej serii wykonamy taki projekt D I Y i będzie to różdżka, ale nie taka zwykła różdżka, tylko różdżka długopis. Także będzie można nią po prostu pisać. Jest to taki fajny projekt, który możemy wykorzystać później, na przykład w jakichś żurnalach czy w innych notesach właśnie o takiej magicznej tematyce. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, żeby wcisnąć dzwoneczek i wtedy będziecie na bieżąco w moich filmach. Pamiętajcie, że mamy konkurs, w którym należy skomentować każdy film z magicznej serii, wykonać trzy prace, zgłosić je, pokazać w social media i można wygrać tajemnicze pudełko. Prace nie muszą być wykonane jeden do jednego, ważne, żeby były zainspirowane i żeby były w tym samym klimacie, natomiast nie trzeba używać tych samych, przyda się tych samych papierów. Tak naprawdę jest tutaj dowolność. Także przechodzimy do naszego projektu. Do wykonania tej różdżki nie będziemy potrzebować dużo elementów, będziemy potrzebować na pewno wkład z długopisu. Dowolny wkład, najlepiej taki cieniutki, żeby on nam później fajnie do tej naszej pracy wszedł, bo będziemy najpierw robić różdżkę, dopiero później będziemy tutaj montować ten wkład. Potrzebujemy kawałek arkusza papieru, ręcznik papierowy i klej. I to właściwie jest tyle. Później będziemy jeszcze potrzebować dodatki do tego, żeby tutaj go jakoś fajnie ozdobić. Klej introligatorski nada się tutaj świetnie, zwykły magik również tutaj będzie dobrym wyborem. Potrzebujemy po prostu klej, który nam później zaschnie na kolor przezroczysty, chociaż tak będziemy to malować, więc nie jest to jakaś tam duża, duży wymóg. I teraz będziemy naszą kartkę papieru, to jest akurat format A pięć, czyli połówka A cztery, i od rogu rolujemy. Dobrze by było, gdyby one były zrolowane tak, że jedna część będzie troszeczkę cieńsza, druga grubsza, ale nie jest to wymogiem. Tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby taki rulonik nam tutaj powstał i to będzie baza naszej różdżki. Także nakładamy teraz na ten koniec, na ten róg troszeczkę kleju i zaklejamy. Wcześniej nie ma wymogu, żeby to zaklejać i tak zaraz będziemy wzmacniać jeszcze ręcznikiem papierowym. I ręcznik papierowy jest tutaj tym takim magicznym składnikiem, który nam tutaj wykończy ten nasz, tą, tę naszą różdżkę. Ponieważ w tym momencie, no, nawet jakbyśmy to pomalowali, to to nie będzie wyglądało fajnie, bo będzie po prostu widać, że to jest zwykły papier, a potrzebujemy mm, fajnie tę różdżkę mm, tak podrasować. No i teraz właśnie zaginam tą końcówkę do środeczka, tak żeby tam nam nie została dziura. Chociaż możemy tam oczywiście wkleić na przykład koralik i też będzie to fajnie wyglądało, będzie fajnym wykończeniem. Papier, ręcznik papierowy drzemy na paski. Najlepiej jest podrzeć z tego względu, że później te brzegi nie będą, nie, lepiej się nam wpasują, nie będą się odcinać. I też zauważcie, że w jedną stronę ten ręcznik lepiej się drze, w drugą gorzej, dlatego najlepiej po prostu sprawdzić, którą będzie nam najlepiej. I na taką małą różdżkę naprawdę tego papieru nie trzeba dużo, jeden taki płatek wystarczy. I na początek ja odrywam kawałeczek i będę zaklejała właśnie ten koniec różdżki, ten, w którym nie będzie wkładu, tylko ten drugi, z drugiej strony. I dociskamy, przykładamy tak, żeby nam to wszystko fajnie tutaj się zamknęło. Jeżeli chcecie tam zainstalować na przykład koralik, no to ten, ten etap, ten krok musicie pominąć. No i teraz słuchajcie, nakładam klej za pomocą takiego pędzla silikonowego, bo jakoś tak najlepiej mi się nim pracuje. Nakładam na różdżkę i teraz będę właśnie nakładać tutaj na papier też klej i skręcam to pod takim pod kątem, tak żeby jakby nie powstał jeden rulonik, tylko żeby schodzić w dół i coraz bardziej nakręcać ten papier na, na ten nasz zwitek papieru. Tutaj mamy fakturę na tym ręczniku papierowym, ale nie jest to problem z tego względu, że i tak o, pod wpływem kleju to się wszystko wygładzi. I mogą się robić zakładeczki na tym, bo gdzieś tego papieru będzie w jednym, w jednym miejscu za dużo, to nic nie szkodzi, po prostu nakładamy klej i te zakładki same się tutaj jakby złożą. I teraz tak, to jest różdżka, więc ona nie musi być idealna. Nawet właśnie to, że będą jakieś takie zagięcia, zakładki, to wszystko nada fajnego efektu i będzie bardziej ten długopis wyglądał właśnie jak taka różdżka stara z drewna. Także to doda dodatkowego fajnego klimatu, także tym tutaj absolutnie się nie przejmujemy. I ten papier będziemy nakładać, ręcznik papierowy będziemy nakładać do samego dołu. I też jest właśnie ważne, żeby ten klej był nakładany od góry, a, te, a nie od dołu, no bo wtedy nam się po prostu lepiej to przyklei i też tę fakturę mm, możemy tutaj z tego zgubić. Tutaj właściwie już został mi tylko malutki kawałeczek do tego, żeby przykleić, także sporo jeszcze tego ręcznika papierowego nam tutaj zostanie. Przestrzegam Was przed tym, żeby nie używać arkusza A cztery z tego względu, że arkusz A cztery jest troszeczkę za duży i ta różdżka po prostu wyjdzie nam naprawdę taką bardzo, bardzo dużą. I oczywiście, jeżeli chcecie, żeby to była taka bardziej, powiedzmy, pełnowymiarowa różdżka, a nie taka no, mała, mała miniatura, replika, która będzie długopisem, to wtedy oczywiście bierzcie arkusz A cztery i myślę, że bardzo fajna, duża różdżka Wam wyjdzie. Próbowałam, <laughs> nie jest skończona, ale próbowałam i rzeczywiście wychodzi naprawdę, naprawdę spora. Także jeżeli chcecie właśnie samą różdżkę, to to polecam. I sam ten papier z klejem naprawdę nam tworzy taką fajną, powiedzmy, skorupę, dzięki czemu ten długopis będzie też funkcjonalny, bo będzie nam bardzo dobrze się nim pisało. Także już kończymy. Przy końcu pojawia się problem z tego względu, że ten długopis będzie nam się kleił, natomiast zostaje nam już mało miejsca tego, żeby przytrzymywać, ale, ale tutaj sobie z tym można poradzić właśnie kładąc na jakiś pojemnik, tak żeby za, za dużo miejsc styku nie było, ale wtedy, wtedy nam to będzie to łatwiej. Myślę, że to jest taki fajny projekt też do wykonania z dziećmi. Też myślę, że dzieciom się spodoba. To raz, a dwa, że, no, że nie jest taki trudny, troszkę można się ubrudzić, także wszystko, co dzieciaki lubią. I ten projekt będzie taki dość wieloetapowy z tego względu, że najlepiej jest zostawić taką różdżkę do wyschnięcia po prostu na noc, żeby nam dobrze wyschło, żeby później z tym nie było problemu. Ja teraz jeszcze tutaj, zanim odłożę tę moją różdżkę, to chcę troszeczkę dodać jeszcze takiego fajnego elementu i tym elementem będzie sznurek. Ten sznurek po prostu doda nam tutaj takiej ozdoby. Możemy tutaj jeszcze użyć kleju na gorąco, co będę też robić, ale możemy, możemy w ogóle nie, nie naklejać sznurka, tylko taki wzorek zrobić właśnie z kleju na, na gorąco. Możemy poprzyklejać jakieś dżety, jakieś półperełki. No naprawdę tutaj już jest duża dowolność. Możemy też wziąć taką konturówkę i też zrobić jakieś takie fajne esy floresy, które no po prostu fajnie wyglądają na tej różdżce i dodają jeszcze do niej taki dodatkowy element ym, wizualny, który będzie ciekawy. Natomiast ja tutaj przyklejam y, sznurek i też robię to teraz, bo no ta, póki ta różdżka jest mokra, y, to, no, no to później to też musi z tym sznurkiem wyschnąć, a nie chcę już później następnego dnia znowu odkładać tej różdżki, znowu do wyschnięcia, tylko już w tym momencie dokładam. Ten sznurek nie jest bardzo prosty do przyklejenia, także tutaj trzeba po prostu w miejscu, gdzie mam nałożony klej, przytrzymać przez chwilę, tak żeby ten klej nam związał i sznurek się przykleił. I też dzięki temu, że ten sznurek jest przyklejony, no to wiemy, w którym miejscu ma być zainstalowany wkład od długopisu, także myślę, że jest to dobra opcja. No i zostawiamy najlepiej na noc. I tak, magicznie mamy już kolejny dzień. Różdżka jest naprawdę dobrze wyschnięta. I teraz przyszedł czas na to, żeby już zainstalować nasz wkład, ale również, żeby, żeby tę różdżkę przyozdobić. Ja nakładam klej na gorąco i delikatnie wciskam ten nasz wkład. Tam może się też zrobić troszeczkę ten, ten rulonik wcisnąć, więc trzeba po prostu delikatnie pchnąć tym wkładem i wtedy spokojnie idzie. Także widzicie, nakładam na, na wkład do długopisu, nakładam troszeczkę kleju na gorąco i dociskam, dociskam coraz dalej. I dzięki temu ten wkład będzie nam się trzymał w tej różdżce i będzie też się dobrze nim pisało po prostu. Także tutaj jeszcze wykańczam, troszeczkę dałam klej na gorąco i jeszcze, jeszcze dociskam tę końcóweczkę. Także już widzicie, no już ta forma różdżki jest prawie że zrobiona. Także tutaj jeszcze dodaję takie kropeleczki właśnie, y, które są takim dodatkowym, dodatkową ozdobą i najlepiej wszystkie takie elementy właśnie zrobić przed malowaniem, żeby później to wszystko zamalować, y, ujednolicić i wtedy to będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie wyglądać. I oczywiście musimy troszeczkę zaczekać, bo klej na gorąco też musi wyschnąć, także czekamy, czekamy odrobinę. Ja oczywiście niecierpliwie spróbowałam <laughs> i ten klej jeszcze, jeszcze nam nie wysechł, także możemy chwileczkę odłożyć. Ja przygotowałam tutaj farbki, to są trzy farbki. Ja na samym końcu tego filmu Wam pokażę dokładnie, jakie te farbki są, tak żebyście no, mogli się zainspirować. Niekoniecznie, to muszą po prostu być farby w takich kolorach, jakich chcecie mieć różdżkę. Ja uznałam, że ta różdżka będzie w kolorach brązu i mam dwa odcienie brązu i do tego mam jeszcze też bardzo fajną farbkę złotą. To jest takie stare złoto i naprawdę genialnie wygląda, do, wygląda na tej różdżce i też myślę, że będzie fajnie wyglądał na jakichś właśnie takich przecierkach czy, czy metodą suchego pędzla gdzieś malowane, także naprawdę farbka jest super. No i co robię? Biorę farbę akrylową, to są farby akrylowe i to też jest właśnie ważne, i nakładam, nakładam farbę na różdżkę. Jeżeli się okaże, że jest to krycie za słabe, no to możemy tutaj nałożyć dwie warstwy. Ja natomiast starałam się tak nakładać y, tę farbę, żeby, no, żeby tutaj y, zrobić tą warstwę jedną. Ja używam dwóch odcieni, znaczy na razie nakładam jeden, ale będę używała później drugiego odcienia brązu z tego względu, że uważam, znaczy wydaje mi się, że wtedy ta różdżka po prostu wygląda ciekawiej i całość jest taka bardziej trójwymiarowa, bo widzimy różne te odcienie. Ta różdżka jest po prostu ciekawsza, bo jeżeli to by było tylko jednym kolorem, to ten efekt byłby taki, nie wiem jak to powiedzieć, płaski. Tak mało by się na tej różdżce coś działo. A dzięki temu, że mamy tutaj dwa kolory, to to wszystko będzie fajnie, fajnie ze sobą korespondować.
I tutaj, gdzie mamy sznurek, jest troszeczkę trudniej w malowania, bo mamy dużo tych takich szczelin. Natomiast tutaj na tym, gdzie już mamy bardziej gładką powierzchnię, no to tutaj to malowanie już nam pójdzie dużo, dużo szybciej. I już mamy tą pierwszą warstwę pierwszego koloru nałożoną, jeszcze końcówka mi została. Natomiast tutaj teraz mamy dwie opcje. Opcja dla cierpliwych: odkładamy różdżkę i czekamy, aż nam wyschnie, a opcja dla niecierpliwych: bierzemy suszarkę albo nagrzewnicę i suszymy warstwy. Także ja zdecydowałam się jednak na nagrzewnicę i tutaj y, nagrzewam, znaczy nagrzewam, no suszę po prostu tę moją różdżkę. Tak jak widzicie, tutaj ta farba już zaczyna ładnie zastygać. Mam też gdzieniegdzie takie momenty, gdzie jest niedomalowane, zwłaszcza tam, gdzie jest sznurek, bo tam no rzeczywiście w te szczeliny ciężko jest ym, dojść. Także ja tutaj jeszcze biorę ym, znowu pędzelek i te szczelinki gdzieś tam gdzieniegdzie, gdzie tam mam elementy jeszcze prześwitu, y, czy papieru, czy sznurka, to jeszcze domaluję. Ym, I zaraz też będziemy to jeszcze podsuszać, tak żeby jak najszybciej tutaj nam to wszystko wyschło i żeby można było dalej kontynuować pracę. Ja jestem niecierpliwa i lubię szybkie efekty, także wolałam podsuszyć. To nie musi być idealnie suche. Ważne jest tylko to, żeby ona była na tyle podsuszona, żeby można było nałożyć kolejne warstwy farby. Tutaj jeszcze gdzieniegdzie podsuszam i została jeszcze mi ta końcówka, więc tę końcówkę jeszcze tutaj podmalowuję tym samym kolorkiem, podsuszę i będzie można nakładać kolejny odcień. Także tutaj pracy nad tym jest dość sporo, ale myślę, że efekt jest wynagradzający.
Pędzel czyszczę z poprzedniej farby i za chwileczkę będziemy nakładać kolejny odcień. On jest troszeczkę inny i no doda takiej głębi tej pracy, że będzie taka dużo ciekawsza. I tutaj już też nie maluję bardzo dokładnie, nie nakładam dokładnej warstwy tej farby, tylko tak właśnie gdzieniegdzie domalowuję. Tam, gdzie mam jeszcze właśnie jakieś prześwity, to tam nakładam więcej tej farby i tak dosyć nonszalancki <laughs> sposób no, nakładam tę farbę. Tak samo tutaj na tym sznurku nie skupiam się, żeby tam gdzieś wchodzić w te szczeliny, nie, bardziej gdzieś tam po wierzchu mm, przejeżdżam. No tak właśnie, żeby, żeby to fajnie wyglądało. Te różdżki też nie są wykonane z drewna, też nie są w takim jednorodnym kolorze, tylko um, też się mienią na, na kilka, także myślę, że to też będzie fajnie wyglądało. I tutaj tak samo jak wcześniej, w ruch wchodzi nagrzewnica. Oczywiście, jeżeli nie macie nagrzewnicy albo suszarki, no to zostawiacie tutaj na jakiś czas do wyschnięcia, tak żeby farba nam wyschła. I teraz ostatni etap, mój ulubiony, dodajemy złoto. I o ile ta różdżka na razie nie wygląda tak dobrze, to popatrzcie, jak dodajemy tylko złota i też dodajemy po wierzchu, też nonszalancko, nie pokrywamy całości, pokrywam tylko tak, żeby ona się mieniła, to to wygląda po prostu niesamowicie. Sami zobaczcie, że od razu nabiera zupełnie, zupełnie innego charakteru, innego wyglądu. No jest po prostu rewelacja, także polecam Wam tutaj dodać jeszcze troszeczkę właśnie jakiegoś takiego błysku do tej różdżki i będzie to wyglądało naprawdę nieźle. I tak samo jak wcześniej tutaj też mm, dodaję, znaczy wy, też, też tutaj to ym, nagrzewam nagrzewnicą, żeby mi szybciej wyschło. Natomiast tutaj ta warstwa jest tak malutka, że to bardzo szybko wyschnie, ale zanim będziemy już normalnie używać um, tego długopisu, to i tak należy go, mimo tego, że już go podsuszyłam, to należy go jeszcze zostawić na jakiś czas, też najlepiej na jedną dobę i wtedy już ta farba nam tak wyschnie, że będzie to super wyglądać. No efekt moim zdaniem jest niesamowity, no i wart tych dwóch dni pracy i, i tego, tego brudzenia się, bo ja nie, nie lubię się brudzić, ale dla tej różdżki naprawdę było warto.
I teraz, tak jak mówiłam wcześniej, pokazuję Wam farbki. Ta złota to jest właśnie fabryka dekoru, to jest taka farbka Kameleon. Ja ją mam z fabryki, z, z Craftweny, przepraszam, z fabryki dekoru, z Craftweny. Natomiast tutaj te farby to są z Renesansu, to są farby akrylowe. Tutaj jest Umbra palona i druga jest z tej samej firmy, Flow Acryl. To jest ta sama seria i mam tutaj Ziemia Umbra. Także one się, widzicie, różnią odcieniami, ale fajnie tworzą jedną całość, także ja to serdecznie polecam. Natomiast jeżeli macie inne brązowe farbki, to jak najbardziej można ich użyć. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zostawcie subskrypcję, napiszcie komentarz i wyczekujcie kolejnych magicznych filmów. Dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się. Koniec psot.